Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na serię odcinków pod tytułem Fajna zabawka. Fajna zabawka numer 1. Będę się starała wybierać zabawki, które są dla wszystkich, nie tylko dla dziewczynek czy dla chłopców, chociaż to różnie będzie z tym bywało. Zobaczymy, jak się będą układały te wszystkie rzeczy. Będą to w każdym razie zabawki, które uważam, że są godne polecenia, które są fajne i które zajmują dziecku czas, które rzeczywiście polecam i sama używam. Pierwszym w dzisiejszym odcinku gadżetem, fajną zabawką będzie zabawka pod tytułem My Busy Book. Jest to książeczka, która jest wielofunkcyjna. Moja córka uwielbia te książeczki i ja też, bo uważam, że to jest bardzo fajny i prezent, i rzecz, którą można się zająć i tak dalej. Pierwsza sprawa to jest książeczka, składa się z części merytorycznej, czyli z samej książeczki. Otwieramy, to jest akurat książeczka o księżniczkach, ale pokażę Wam jeszcze inne. Z samej bohaterów tej książeczki musimy zwrócić uwagę na bohaterów, czyli bohaterem nie jest tylko Arielka, ale jest też Rybeńka i Sebastian, czyli każda księżniczka ma jakiegoś zwierzaczka swojego. Jasmine ma tygryska, Aurora ma sowę, i co tam jeszcze? Arielka ma tą rybeńkę, Roszponka ma kameleona swojego i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mamy wszystkie księżniczki, a druga część tej książeczki to jest plansza, ale to jest chyba plansza, w każdym razie później Wam powiem, jak i bohaterowie tej książeczki, czyli w tym przypadku księżniczki wraz ze swoimi bohaterami, czyli zwierzaczkami. To jest Jasmine na przykład i ona jest w zestawie z tygrysem, prawda? Więc tak, też chcesz coś powiedzieć. Więc jakby ludki są wykonane bardzo fajnie i jakoś nie strasznie. No jest też plansza, oczywiście, która ma pozwalać naszemu dziecku bawić się, czyli to jest taka jakby plansza, taka matryca do zabawy, jak również tutaj wszystko macie napisane. Tutaj akurat jest jakaś tam nawet gra, taki labirynt, można powiedzieć, do zamku i te księżniczki mogą tam się bawić i tak dalej. Ta książeczka jest bardzo fajna, bo to jest akurat książka po angielsku. Ja te książeczki kupuję w TK Maxie za 24,99. Widziałam też książki w Smyku, które kosztowały 69 zł. One były po polsku. Natomiast ja zawsze je kupuję w TK Maxie. Książki są różne. Jest książka o księżniczkach. Jest książka o kucykach. Te kucyki są bardzo fajnie wykonane, powiem Wam szczerze, bo naprawdę i są też niezniszczalne. Ja akurat te kucyki kupiłam jako pierwsze. Nie, pierwszą chyba kupiłam Dośkę. Tutaj mamy Celestię, tutaj mamy Applejack, Pinkie Pie, Fluttershy i tak dalej, i tak dalej. Jest też Dośka. W Dośce bardzo dużo jest elementów delikatnych, naprawdę wszystko jest, naprawdę jest fajnie wykonane. Jest też oczywiście Mini, jest też Miki, są też samochody, natomiast jeżeli chodzi o chłopców, o karsy, to nie polecam Wam, jeżeli bardzo zależy chłopcom na kółkach, bo koła się nie kręcą. Natomiast jest i Superman. No nie da mi nagrać. Jest i Superman i inne rzeczy. Tutaj oczywiście też jest książeczka z bohaterami, którzy występują. No i mamy tutaj Mini, oczywiście razem z tym mamy Figaro do Mini, mamy Donalda, mamy Clarabelle i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo tego jest. Są też, mamy też tutaj Barbie, mamy też zwierzaczki księżniczek. Są też, nie mamy Hello Kitki, tej Hello Kitki szukam i jeszcze paru rzeczy, ale to po prostu ja kupuję to, co jest, bo tych książeczek, te książeczki znikają jak świeże bułeczki, naprawdę. Tutaj sugerowana cena z TK Maxa jest 40 zł, ja kupuję za 24,99 i zawsze jeżeli widzę, na przykład tutaj w tym przypadku to kupiłam mini i księżniczki razem, to jedną chowam, jak przychodzi odpowiednia okazja, to wykorzystujemy i dajemy naszej córeczce w prezencie. Bardzo serdecznie Wam polecam tą książkę, ona się nazywa My Busy Book. Jeżeli będziecie w TK Maxie, to też jest fajna alternatywa dla rodziców, którzy mogą dziecku czytać po angielsku. Ten tekst nie jest też bardzo skomplikowany, nie jest go za dużo. Przepraszam Was bardzo za odgłosy. <laughs> Ale tutaj widzę, że jest jakaś poważna sprawa. Natalka się bawi Zosią. Też teraz. W każdym razie bardzo Wam serdecznie polecam. Uważam, że to jest fajna alternatywa. Dziecko rozwija swoją wyobraźnię, bo na podstawie tej maty może naprawdę wszystko tam wykorzystać. Może pobawić się też, łączyć te wszystkie zabawki. Ja tutaj Wam pokażę taką przykładową mapę, nie wiem, matę. Nie wiem, czy ona się zmieści. To jest akurat Barbie. To jest akurat mata Barbie. Czyli mamy tutaj salon, nie, to nie jest salon, to jest jakiś barek, to jest ogród, mamy tutaj dla zwierzaczków plac zabaw, basen, także tutaj można to rozłożyć na podłodze. Dziecko się tym bawi, łączy swoje zabawki, też staramy się odzwierciedlać sytuację, która miała miejsce w książeczce, także ćwiczymy pamięć i opowiadamy sobie, co w tej książeczce było. Uważam, że jest to warta uwagi zabawka, bardzo Wam serdecznie polecam i do następnego odcinka fajnej zabawki, jak i następnego filmu. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa, pa, hej.